Cześć. No i co? Właśnie zakończył się, można powiedzieć, projekt Grizzly siedemset dla klienta. Projekt. Po prostu klient chciał, klient wymaga, klient ma. Yy, dokładnie rzecz biorąc, zostało zamontowane wyciągnięcie chłodnicy, tak jak właśnie wcześniej mówiłem. Muszę naprawdę pochwalić, bo to jest od chłopaków z kładowania kropka p l, kładowanie kropka p l. Yy, że naprawdę zajebiste jest wyciągnięcie, bardzo proste do zmontowania, bardzo eleganckie, fajnie dopracowane. Tak jak zobaczycie, nawet z tej strony to jest wszystko zabudowane, że tej chłodnicy nie widać, żadnych kabli nic nie widać. Naprawdę rewelka. Oczywiście teraz, tak jak widzicie, tutaj high liftera, zestawik, tak, potrójny. Wiadomo dlaczego trzy, nie muszę tłumaczyć. Ładna naklejeczka, piękne mocowanie. Widzicie, ładnie to jest spasowane. No i oczywiście sprawdzona szczelność została już. Yy, stuprocentowa szczelność. Yy, pewnie kilka osób będzie pytać, a jak wygląda to przeprowadzenie od yy, filtra. No to tak. Tu macie schowek. Ze schowka niestety, ale tyle tracimy, tak? No niestety tędy musi przejść. Więc trochę schowka tracimy. No i teraz, jeśli chodzi o obudowa, została ta sama. Jeżeli byśmy chcieli od teraz yy, otworzyć filtr, to wiadomo, odczepiamy te elementy, no i odkręcamy tą tutaj śrubę od obejmy i możemy to ściągnąć, tak? Filtr oczywiście został wcześniej przygotowany, wszystko wyczyszczone. Yy, przy okazji od razu zostały wymienione wszystkie oleje, yy, w dyfrach też, czyli silnik, dyfry, filtry wyczyszczone. Nowy płyn, oczywiście zalany yy, tutaj do chłodnicy. Tak jak spojrzycie tutaj, oczywiście zbiornik tutaj do zbiorniczka, żeby widać było wszystko przeźroczyste też, żeby było widać, że wszystko jest prawidłowo. No i co, no Grizzly teraz, Grizzly teraz będzie mógł naprawdę konkretnie brodzić w głębokiej wodzie. Sami widzicie, no ja mam metr osiemdziesiąt, to tutaj będzie no ile, metr sześćdziesiąt, czyli bardzo, jest, jest całkiem wysoko. Yy, teraz tak, jak to wygląda od tej strony, od strony ridera. Teraz stoimy na quadzie, no to mamy w ten sposób, tak? I teraz ja siedzę, no, czyli, czyli teraz tu macie teraz, mam dołożoną do klatki piersiowej, um, czyli całkiem nieźle, wszystko widoczne. Jeżeli chodzi na, na siedząco, teraz jest na wysokości mojej głowy, tak? Troszkę zasłania. Zawsze w każdej chwili można oczywiście wziąć y, tę końcówkę ściągnąć i obniżyć go oczywiście jeszcze niżej, jeżeli będzie właściciel chciał. No ale to jest, tak zostało zaprojektowane przez Highliftera, więc zostawiłem. Właściciel będzie chciał, będzie chciał, to będzie mógł sobie ją tylko przyciąć, założyć z powrotem yy, końcówki i wtedy zmniejszy sobie wysokość, tak? Jeżeli będzie mu przeszkadzało. Oczywiście Zostały kable dodatkowo. Jak wam kiedyś mówiłem, że no tak jak widzicie, no teraz mamy słabe dojście do tego, tutaj. To od razu wszystkie kable zostały zabezpieczone. Yy, wszystkie złącza tak dalej zostały zabezpieczone, żeby przy wilgociach, żeby nie śmierdziały. I nie było problemu z tym rozbieraniem. No i na wszelki wypadek oczywiście, gdyby właściciel e, niestety, ale zapomniał, e, e, na przykład zostawiłby na światłach i tak dalej, jakiś był problem z aku. Tu mamy wyprowadzone dwa kable, plusowy i minusowy, wyprowadzone są od aku, tu są do, doczepione, w każdej chwili można je wyciągnąć całkowicie i tutaj sobie podłączyć ładowanie awaryjne po prostu do tego, do aku bezpośrednio. Więc takie, w razie czego, o, Grizzly teoretycznie się nie psuje, więc nie powinno być potrzebne. No i co? Mi się wydaje, że na tyle klient powinien być zadowolony. Yy, oczywiście zostało, tu już teraz tego nie zobaczycie, został założony zestaw sprzęgła. Yy, tutaj elementy, które tu zostały, oczywiście wszystkie części idą do zwrotu. Yy, rolki stare tu zostały, stara sprężyna. Jak widzicie, stara sprężyna, wszystkie elementy, wszystko wraca z powrotem do klienta. Że w razie czego kiedyś by nie chciał, to w razie będzie mógł sobie wrócić do serii. Yy, ze strat, jeżeli chodzi o co zostało yy, pocięte, żeby założyć snorkle, to jest tylko ten jeden plastik. Reszta plastików, czyli te następne plastiki, nie zostały w żaden sposób pocięte, więc w razie czego, przy, jakbyśmy chcieli wrócić do serii, to nie ma problemu. Kupujemy tylko ten jeden plastik i zakładamy wszystko z powrotem tak jak było i nie ma problemu z tym montażem. Tak samo kable, wszystkie jak kable, przewody od właśnie płynu i tak dalej zostały po prostu poprzedłużane, nie żeby były od, od początku prowadzone lub pocięte, tak, tylko są po prostu tu są w pewnym momencie są łączone, przedłużone, więc też y, wszystkie przewody zostają oryginalne, tak? O, no i wiadomo, no zestaw sprzęgła. Tu mamy dwudziestki siódemki, na pewno troszeczkę jeszcze to pomoże mu w terenie, żeby te po prostu te koła lepiej obrócić, yy, tą zilkę i będzie się na pewno dobrze sprawował ten sprzęt. No i co? To było na tyle. Pamiętajcie, aby subskrybować i lajkować i do zobaczenia w terenie. Trzymajcie się, cześć!